Who am I? Where am I? Witam Was bardzo serdecznie, witajcie kochani w kolejnym odcinku Sentymentalnie przez gry. A dzisiaj ponownie zagości gra komputerowa, która wryła się mi w łeb, wryła mi się w łeb, sparaliżowała moje zmysły i nie da sobie nigdy o sobie zapomnieć. O czym mowa, o jakiej produkcji mowa? Mamy rok 1998 i wychodzi kolejna mroczna propozycja enigmatycznej, ciężkiej, fabularnej, mrocznej rozkminy. Gra Sanitarium. Kolejna gra z kategorii najpierw było demo, demo zachęciło, demo najarało, a potem grę się odpaliło, kiedy wreszcie się ją nabyło. Problem polegał tylko na tym, że tą grę komputerową było szalenie trudno zdobyć. Trzeba było się posiłkować różnymi aukcjami, sklepami zagranicznymi, albowiem nigdy ta gra na grunt polski nie została wydana. Na szczęście GOG, Good Old Games, ma tą grę w swojej ofercie za śmieszne pieniądze, mało tego w wersji polskiej. Gdy ja rozpoczynałem przygodę z tą grą, ona nie była spolonizowana, a wiadomo, jeśli chodzi o przygodówki na zasadzie point and click, czyli standardowy rzut izometryczny, samo menu główne już mrozi krew w żyłach w momencie, gdy nakierujemy myszką, kursorem myszki odpowiednią ikonkę odpowiadającą za nową grę, opcję wczytanie poprzedniego stanu gry, jesteśmy raczeni przerażającym, takim przenikliwym głosem dziewczynki z echem. Zobaczcie to sobie na YouTubie, na gameplayach. Naprawdę mocne przeżycie. Od razu powiedzmy już wiemy, z czym tą grę się będzie jadło i mniej więcej na jaki walor emocjonalny ta gra stawia. Sanitarium. Gra, która wciąga od pierwszych sekund. Na początku fundując ogromną tajemnicę. Od samego początku gry nie wiemy dokładnie, o co chodzi, co się dzieje, gdzie jesteśmy, dlaczego mamy zabandażowaną twarz, czy ulegliśmy jakiemuś wypadkowi, co dokładnie się z nami dzieje. Czyli jest pewien montaż motywu poszukiwania własnego ja, odkrycia własnej historii, własnej przeszłości, własnej tożsamości. Wiemy tylko, że nazywamy się Max i to jest wszystko, co wiemy na ten temat. W drodze do poznawania całej historii, gdzie wszelkie części układanki łączą się w bardziej klarowną całość, przemierzamy przeróżne lokacje, nie zawsze sterując samym zagubionym Maxem. Są dokładnie cztery główne lokacje, w które wrzuca nas sama gra. Jest to miasto zdeformowanych dzieci, siedlisko insektów, bodajże taki specyficzny, no, mroczny tak zwany cyrk głupców oraz południowoamerykański aztecki las. Każda lokacja wiąże się z tym, iż przychodzi nam sterować inną postacią. Raz właśnie sterujemy tym zagubionym Maxem, raz cyklopem Grimwallem, raz małą dziewczynką Sarą, a także azteckim bogiem Olmekiem. Oczywiście wiąże się to z całkowicie odmienną aranżacją plastyczną, artystyczną poszczególnych lokacji i to jest przykład gry niełatwej. Są w niej takie zagadki, takie łamigłówki, które często jest trudno pokonać bez wsparcia się odpowiednim poradnikiem. Tyle jeśli chodzi o to, z czym tą grę się je, co ona oferuje i mniej więcej jak wygląda jej konstrukcja, struktura gamingowa. Ale przejdźmy do tego, co cykl Sentymentalnie przez gry powiedzmy słynie, czyli od moich wrażeń. Prosiliście też, żebym odpakowywał te pudełka. To jest w ogóle gra właśnie big boxowa, którą za ciężkie pieniądze udało mi się właśnie na eBayu odkupić. Dużo CD, dużo CD, bodajże trzy krążki CD, bardzo fajnie inkrustowane. O, coś właśnie w tym stylu. Mamy tutaj też książeczkę, oczywiście wszystko to tutaj jest po angielsku. Już powiedzmy sama książeczka funduje niemały mrok, kisiel w gaciach, tak? Padł łapę, kisiel w gacie, tego typu elementy. Można, myślę, że spokojnie można tą grę zakwalifikować do interaktywnego horroru, taki powiedzmy mroczny, ciężki thriller owiany tajemnicą, gdzie do końca, absolutnie do końca gry nie wiemy, co się dzieje, dlaczego nagle jesteśmy, kurczę, człowiekiem z zabandażowaną twarzą, pewną wizytówką, ikoną tej fantastycznej gry. Raz jesteśmy małą w ogóle dziewczynką, potem jesteśmy właśnie jakimś azteckim bogiem, a potem cyklopem czteroręcznym, też w ogóle w jakimś innym świecie. Nic się tu dupy nie trzyma, ale powiem wam, gdybym był zapytany o grę komputerową z najlepszą fabułą, to bezdyskusyjnie odpowiedziałbym z czystym sumieniem, że jest to właśnie gra Sanitarium. Gra Sanitarium, której finał powoduje taki opad szczęki, gdzie dochodzi do konfrontacji wielu odczuć. Mamy euforię, mamy szok, mamy rozpacz, mamy uśmiech. No coś niesamowitego, gra nieprawdopodobnie gra na emocjach, wręcz bawi się swym odbiorcą, bawi się nami jako graczami, fundując niezapomnianą, sentymentalną, mroczną podróż przez wybory, dylematy, historie trudne, niełatwe, ale też brutalne. Nigdy właśnie nie zapomnę tego miasteczka zdeformowanych dzieci, całej historii mrocznej, która stoi za tym miasteczkiem. Słynna sytuacja, w której dziewczynka szuka swojego braciszka i w końcu co się z tym braciszkiem stało, gdzie on się znajduje. Potem motyw z siostrą głównego bohatera i tym opuszczonym duchem, opuszczonym domem, gdzie gramy duchem. No, nie chcę tutaj spoilerować, bo tak jak mówię, no, to nie jest gra niedostępna w tym momencie. Można ją łatwo ściągnąć, łatwo zainstalować. Jest po polsku, a gwarantuję Wam, że jeśli macie w sobie chociaż odrobinkę, szczyptę szacunku do oldschoolowych właśnie gier izometrycznych, point and clicków tego typu, to myślę, że nie natraficie na lepszą grę przygodową. Ja grałem w trochę gier przygodowych, mimo że to jest powiedzmy taki gatunek gier na czwartym miejscu, jeśli chodzi o Megusta, to jednak udało mi się wgrać no, w takich najbardziej hardkorowych, intrygujących, mocnych, ciężkich przedstawicieli właśnie tego gatunku, a gra Sanitarium znajduje się na podium, wręcz na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o wciągające, naprawdę wciągające, miażdżące kino, interaktywną, mroczną przygodę. Świetny też swoją drogą materiał na film, na niezapomniany film. Gra Sanitarium, rok 1998, wtedy wpadło w moje łapy akurat demo. I to jest gra, która właśnie może nie broni się grafiką, mimo że tamte lokacje są ładnie narysowane, <clears throat> namalowane, to jednak właśnie gra broni się tym, że chcemy poznać prawdę. Chcemy odkryć tożsamość, chcemy się dowiedzieć, kim jesteśmy, po co tu jesteśmy i dlaczego tu jesteśmy. Gra w końcu odpowiada na te pytania, ale człowiek z Ma wrażenie, że chyba niekoniecznie chciał uzyskać tego typu odpowiedź. Nie chciał dowiedzieć się tej prawdy, albowiem jest ona druzgocąca, miażdżąca. I to jest jedna z niewielu gier, po przejściu których patrzyłem się w napisy końcowe. Tak i kurwa, co to było przed chwilą? Co się stało? Właśnie to jest gra tego typu. Mało tego, oczywiście kolejne te lokacje, które wymieniłem na początku, są przerywane, ciachane takimi scalaczami fabularnymi pod postacią filmików właśnie przerywnikowych, które niby troszeczkę odpowiadają na pytanie, ale stawiają jeszcze więcej pytań, czyli fundują małą odpowiedź, ale dorzucają jeszcze kilka innych pytań. I sprawia to, że w tą grę chce się grać, chce się męczyć z tymi wszystkimi chorymi zagadkami. I mimo że z reguły straszą te gry, gdzie jesteśmy jakby w środku tej gry. Widzimy grę, obserwujemy, jesteśmy w niej z perspektywy najlepiej pierwszej osoby, gorzej już trzeciej osoby, ale czujemy się wewnątrz. A to jest przykład gry, że mimo wszystko, że obserwujemy wszystko z góry, nazwijmy to z takiego z takiej bezpiecznej perspektywy, to jednak gra z taką grafiką, przy takiej aranżacji perspektywy jest w stanie wystraszyć. Jest w stanie wystraszyć. Po prostu reasumując, nie rozwodząc się już, nie powtarzając elementów. Gra przede wszystkim przejmuje, intryguje i wciąga. Sanitarium. Najmocniejsza pod względem fabularnym finału gra komputerowa, w jaką grał wasz Rojciu. Serdecznie polecam. Patryk Rojewski.
Psychodelia!